Siema, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Ja wiem, że mnie dawno nie było i dzisiaj będziemy mieli Q&A. Tylko takie trochę ciekawsze niż normalnie, wzbogacone o jakiś element akcji, o ile to można nazwać akcją. Nawet sobie załatwiłem statystę, to jest czuux, jakbyście nie poznali, jest łysy, no. Dzisiejsze Q&A nagramy w aucie, tyle że dodatkową zmianą będzie to, że dzisiaj nagramy sobie to z GoPro, ponieważ pomyślałem, że zrobicie się jak mój znajomy Enlargo, pozdrawiam z tego miejsca bardzo serdecznie, że po prostu będziecie widzieli wszystko z mojej perspektywy i w międzyczasie będę odpowiadał na wasze pytania, które mi zadawaliście na Instagramie i na YouTubie, więc zakładam to na głowę, no i jedziemy. Tak to będzie wyglądać z mojej perspektywy. Czuux mi będzie zadawał pytania, bo pamiętajcie, że nie można używać telefonu podczas jazdy, tak? To jest jasne, nie można używać telefonu podczas jazdy?
No oczywiście, że tak.
No. Myślę, że możemy przejść do pierwszego pytania. Wybierałem pytania, no powiedzmy, że losowo, to znaczy może nie tyle losowo, co po prostu, no... Pytania były losowe, o, może tak. Pytania były losowe, ale wybierałem te takie najlepsze. Tak naprawdę nie było za dużo co wybierać.
Wrzucisz coś na swój drugi kanał, bo nic nie było od 3 tygodni.
No i to pytanie wziąłem jako pierwsze, bo właśnie wiem, że nie było filmu przez 3 tygodnie, ja miałem tak wrócić z regularnością. Jakoś się tak złożyło, że moje ambitne filmy mnie aż przerosły. Znaczy ja wiem, że może ten nie jest ambitny za bardzo, ale mam jeszcze kilka w zanadrzu, które zobaczycie za jakiś czas. No i niestety pogoda mi pokrzyżowała plany, więc musiałem je przesuwać, przesuwać. Potem jeszcze wyszły jakieś tam sprawy rodzinne, no i w efekcie jesteśmy tu, gdzie jesteśmy. Jesteśmy miesiąc od ostatniego filmu, kiedy filmy miały być co tydzień. O nie, korek, fajnie.
Ja bym chciał jeszcze powiedzieć jedną rzecz, że tutaj to czasami składnia tych pytań jest dosyć taka kiepska, żeby nie było, że ja jestem jakiś głupi i daję takie dziwne pytania. <laughs> Jakby to są pytania od widzów. Tylko, znaczy nie sugeruję, że widzowie są głupi oczywiście, ale po prostu mówię, że ja je nie zadałem, żebym był czysty, że tak powiem.
Tak, tak. To się umyj. Mamy jeden problem na trasie, bo wybrałem ulicę, która chyba jest zamknięta i nie wiem, czy będziemy w stanie przejechać. Ogólnie celem naszej podróży jest McDonald's.
Doknes w sumie stwierdził, że pojedziemy przez miasto, żeby było ciekawiej. Jest tyle ciekawie, że możemy stać w korku i oglądać się po prostu stojąc w miejscu i nic nie robiąc.
Jak co?
Czuję się, jakbyś miał 3 oczy, bo masz dwójkę oczu, ale nie wiem, czy się patrzeć tu, czy tu, stary.
<laughs> No stary, patrz tam, gdzie wolisz, no. Nie wiem, czy wybierasz moje oczy, czy obiektyw, decyzja należy do ciebie. Mam też nadzieję, że ogólnie nie będzie jakoś specjalnie przejaśnione to, co jest za szybą, bo tak to wygląda na podglądzie, który mam tutaj. Ale jak coś, to może magia montażu. Tyle, że ja filmów nie montuję. Nie no, montuję filmy, to był taki żart nawiązujący do Minecrafta. Jakby ktoś nie skumał. Dobra, korek za nami, jedziemy z kolejnym pytaniem.
O której wstajesz do pracy, bo ja do szkoły o 7 i 8.
A, no tak, pracy nie mam, znaczy jakby YouTube to moja praca i chyba nie ma co się z tym kryć.
Często mnie śmieszą komentarze, jak... Ostatnio taki komentarz widziałem. Haha, i co tam dzbaniec? Szkoła się skończyła, teraz trzeba będzie iść do pracy i normalnie pracować. Otóż nie tak szybko. <laughs> Tak no naprawdę to, o ile może wam się wydaje, że YouTube to lekka robota, bo...
Czekaj, ty nie odpowiedziałeś na pytanie, stary.
Jakie pytanie?
No, o której wstajesz?
O której wstaję?
Wiesz, skoro YouTube to twoja praca, to o której nagle wstajesz?
No właśnie, no bo właśnie... No właśnie mówię, że to nie jest też tak, że sobie codziennie bimbam do 14, bo na przykład dzisiaj, w momencie kiedy nagrywamy tego vloga, spałem 5 godzin, bo pisałem stronę pod odcinek, potem musiałem wstać o 8, żeby zmontować film, który się miał pojawić na 13, a to był taki trochę bardziej wymagający film z Minecrafta. Było to Minecraft Safari, pewnie część moich widzów wie, o co chodzi. No więc z godzinami bywa różnie, zazwyczaj to zależy od tego, jak sobie wcześniejszy dzień ustawię.
Jak miałeś ile lat, to zacząłeś nagrywać?
Zacząłem nagrywać, jak miałem 10 lat. Często do mnie widzowie podchodzą na filmach, co ja gadam, już za dużo filmów nagrywam. Na spotkaniach do mnie podchodzą widzowie i się pytają, czy jak mają powiedzmy 10 lat, 11 albo nawet 12, to czy mogą nagrywać. Jak dla mnie jest to o tyle śmieszne pytanie, że no nie wiem, jak ja miałem 10 lat, to to nie było tak, że YouTube to jest coś takiego wow, żeby nagrywać trzeba być rezim, tylko po prostu to były filmiki wrzucane do internetu, no i jakoś tak się zaczęło od tych filmików. Wtedy jeszcze nie dało się zarabiać na YouTubie, więc wtedy nie myślałem jakby pieniędzmi, okej? Tego mi nie zarzucajcie, bo zarabianie weszło dopiero w jakoś 2011, a wcześniej to po prostu były takie filmiki tak o wrzucone do internetu.
Prawdziwa Damianka się pyta, czy zdarzyło się, że jakiś widz przyszedł pod twój dom.
A tak, widzowie przychodzą pod mój dom regularnie. Nie wiem, czy się cieszyć, czy nie cieszyć. No nie powiem, że jest to jakoś mega uciążliwe. Jak ktoś przychodzi, to już tam wyjdę, nie? Zrobię to zdjęcie, dam autograf, pogadam chwilę. Jakby też szanuję każdego swojego widza. Ale tak, zdarzają się takie sytuacje, że powiedzmy potrafią mi widzowie przyjść pod dom 4 do 5 razy dziennie w jakichś mniejszych lub większych grupkach. Czy ty też tak masz?
No. Niestety tak.
No, to jest chyba taki standard u każdego youtubera. No, tylko do Klauduśki dochodzą na przykład pizza, a nie widzowie, no ale to zależy, czy ma się widzów, czy hejterów.
Jakie byś chciał mieć następne auto?
To jest coś, o co bardzo często pytacie. Następne auto, no to jestem prawie pewien na dzień dzisiejszy, że chciałbym kupić nowe Camaro. I to dlatego, że po prostu jak się jedzie tym autem, przynajmniej tym moim aktualnym Camaro, to jest taka łódź po prostu, nie? Nie wiem, odczuwasz takie wrażenie? Nie, że to jest taka jakby łódź, bo film może tego nie oddać, bo GoPro ma ten taki kąt zakrzywiony, ale to jest takie szerokie, tak się siedzi w tym, to tak dużo miejsca jest.
No, nigdy nie myślałem przez ten pryzmat, ale faktycznie trochę jak łódź, no.
No i tak znajomi mówią, że często jak wsiadają, to że jak się czuję jak w łodzi, W tym nowym Camaro też siedziałem, w nim jest trochę już mniej łodziowato, ale nadal jest to takie przyjemne w środku auto. Ja wiem, że te szyby są małe, okej, i że widok jest taki se, ale do tego idzie przywyknąć w miarę łatwo. Więc zdecydowanie myślę, że nowe Camaro, chociaż myślałem też nad jakimiś Audikami, nad Teslą.
Czekaj, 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 czekaj. Doknes, jak zaczynałeś nagrywać na yty, czy na przykład myślałeś, że nie dasz rady albo skończyć z tym?
No to tak jak właśnie mówiłem na początku, jak ja wrzucałem na początku filmy na YouTube'a przez pierwsze kilka lat, no to były po prostu filmiki wrzucone, tak nie wiem, czułem potrzebę uzewnętrznienia swojej twórczości, bo jakby można nazwać twórczością, dlatego że zaczynałem ogólnie od animacji Lego. W sensie stawiałem klocki, postacie jakieś różne, no i je po prostu animowałem poklatkowo i od tego chciałem zacząć. No potem jeszcze mnie wzięło na robienie recenzji, a finalnie skończyłem na Minecrafcie, więc... No. Nie wiem, czy jest się czym szczycić w sumie, że na Minecrafcie skończyłem.
Myślę, że ta pani by ci była w stanie racjonalnie odpowiedzieć na to pytanie, ale...
No właśnie nie wiedziałem, czy... Tam stała jakaś taka pani, której nie wiedziałem, czy ona chce przejść przez ulicę z tym rowerem, czy chce mi porysować auto oponą. Czasem są mega dziwne sytuacje na drodze. No, w tym momencie żadnej nie przytoczę, aczkolwiek tutaj w tym momencie raz prawie auto rozwaliłem, bo była zima i próbowałem hamować, nie jechałem jakoś szybko, bo jechałem coś około 10 na godzinę, może do 15, bo to był tutaj teren na blokach. No i kurde, nacisnąłem hamulec, ale auto się ześlizgiwało, pomimo tego, że koła po prostu były zatrzymane. No i wyjechałem maską na ulicę i gdyby nie to, że Jeep zrobił dobry manewr, no to mógłbym już nie mieć maski tak naprawdę w aucie. Dlatego pamiętajcie, nie jeździcie szybko, bo zawsze może wam jakiś Doknes wyjechać na ulicę. Trzeba będzie hamować.
Skąd masz Camaro?
Jest takie pytanie? Ja takie pytanie wybrałem?
Skąd masz Camaro?
Aha.
Teraz już musisz odpowiedzieć, stary.
No skąd mam Camaro? Z Camaro sprawa wyglądała tak, że ogólnie planowałem kupić Mustanga, bo bardzo mi się podobały. No ale jak już nadszedł ten taki okres, że... Co się śmiejesz?
Skąd masz Camaro? No generalnie to by chciałem kupić Mustanga. Najlepsze ominięcie po prostu pytania, jakie słyszałem w życiu.
Nie, nie, czekaj, ja do tego dążę! Ja do tego dążę.
Dobra, dobra, no to słucham.
Chodziło mi o to, że planowałem kupić Mustanga i tam mniej więcej przeglądałem te wszystkie auta amerykańskie i jak nadszedł ten taki okres, że już zbliżałem się do tego kupna auta, no to akurat na stronie pojawiło się ogłoszenie z Camaro w przystępnej cenie, a z racji, iż Camaro też brałem pod uwagę jako tak po prostu plan B jakby, no to stwierdziłem, że w sumie kupię Camaro i w momencie, kiedy zobaczyłem to ogłoszenie, no to już 2 dni później pojechałem po to Camaro, więc to była naprawdę w miarę spontaniczna decyzja, ale nie żałuję jej, jakby cieszę się i nie chciałbym teraz Mustanga chyba za bardzo, ale może mi się odwidzi, kto wie, taki ten Młody wiek się rządzi takimi prawami, że szybko się wszystko zmienia w głowie. Powoli dojeżdżamy do McDonalda chyba, dlatego zadawaj pytania.
Stary. Właśnie.
Właśnie, po co ty tu w ogóle jesteś, jak pytań nie zadajesz? Chyba...
Kiedy przerobisz auto?
Aha, no auta nie planuję przerabiać, chociaż planuję wymianę felg, bo te felgi, co mam aktualnie, to nie są ani oryginalne felgi, ani jakieś szczególnie fajne felgi. Są po prostu felgi, które dostałem...
Nie promuj.
Co?
Nie promuj.
A czego mam promować? Aha, bo tam <laughs> jedzie przed nami pizzeria. Dobra, nie będę. Więc jakby to nie, bo teraz to nic nie widzę w sumie. <laughs> Zapomniałem, jakie było pytanie.
<laughs> Dobra, lecimy z następnym. Jak cię traktują w szkole?
Aha, w szkole już mnie nie traktują, bo już nie chodzę do szkoły. Skończyłem szkołę. Aczkolwiek mieliśmy bardzo fajną, zgraną klasę, której by się nikt nie powstydził, myślę. <laughs> Co się śmiejesz?
<laughs> Nieważne, mów dalej.
Zaraz się wysadzę stąd. No i ten, mieliśmy prawie samych chłopaków, to była jedyna wada, jakby i minus tej klasy. Brakowało mi trochę dziewczyn, przyznam. Otworzysz te drzwi, czy mam ci sam otworzyć?
Sorry, stary. Sorry, stary.
Dzień dobry.
Tak?
Poprosiłbym wieśmaka z frytkami i kolą.
Tak. W zestawie powiększony?
A czym się różni powiększony od pomniejszonego?
Duże frytki, duży napój.
Proszę?
Duże frytki, duży napój.
Duże frytki, duży napój.
To jest powiększony, a normalny jest średni.
A jest pomniejszony jakiś?
Nie ma, jest albo zwykły, albo powiększony.
Dobra, no to zwykły.
Zgadza się?
Wie pan co ja bym panu powiedział, gdyby nie to, że słońce się odbija i nie widzę nic na ekranie?
Dwa razy wieśmak, frytki, kola, tak?
Tak.
Zapraszam.
Dobra, dziękuję. Na ogół nie jadam w McDonaldzie, ale czasem można. Dzisiaj masz Dzień Dziecka, więc dzisiaj, o, już nasze kole czekają, ja już to widzę. Nie wiem, też sobie teraz myślę, że ja wziąłem McDrive'a, w sumie to chętnie to bym siadł i bym zjadł na tych ławeczkach. Może gdzieś zaparkujemy, co?
Jak przyjmowały się pierwsze filmy na YouTubie?
Ojeju, nie przyjmowały się, bo na początku nikt mnie nie oglądał przez pierwszy rok prawie. Znaczy przez pierwszy rok, dwa to może 100-200 widzów udało mi się zdobyć, więc tak naprawdę początki były nie tyle trudne, co po prostu przerąbane. Jakby misja zdobycia kilkuset tysięcy widzów wydawała się prawie niemożliwa. Dobra, tutaj sobie stanę, mam nadzieję, że nie rozwalę. A więc wracamy po McDonaldzie. Brzuszki najedzone, czuux ucieszony, zabawka była w zestawie.
Jak się czujesz z faktem, że kończysz szkołę i trzeba będzie iść do pracy?
A, no to w sumie już na to odpowiadałem. No, nie idę do pracy, bo... Nie idę do pracy, ale za to, no, YouTube to, no, uwierzcie, to też jest po części praca. Wymaga wielu wyrzeczeń, czasem mam jakieś dłuższe wyjazdy, na przykład ostatnio byłem w Toruniu, chociażby z wami się spotkać na Archipelagu Zabaw. To też mnie nie było 3 noce w domu. Musiałem całą Polskę jechać, a Wiele jest takich wyjazdów, ale no też muszę codziennie nagrać film, jeżeli chciałbym się utrzymać, no bo YouTube to nie jest coś takiego, że raz sobie nagrywacie, a raz nie. Chyba że jesteście Włodkiem Markowiczem, to tak.
Albo...
Albo Blowem?
No...
Albo tobą.
<laughs> W sensie ja filmuję to nawet 2 miesiące.
<laughs> No tak.
Stary, ja wszystkich tam w chmurach obok ciebie siedzieć tym, który jest idealnym przykładem do całej w ogóle odzwierciedlenia całej, wiesz.
<laughs> Faktycznie, no. Dobra, trochę utknąłem na rondzie, już drugie kółko już mi się w głowie zaczyna kręcić. Ale przechodzimy za to do następnego pytania.
Kiosek Games, czy znasz N Largo?
Tak, znam Enlargo, dzisiaj już go pozdrawiałem na filmie i to pytanie tutaj też władowałem po to, żeby nadmienić, że no zainspirowałem się mocno Enlargo przy nagrywaniu tego filmu. Robiliśmy razem live'y na jego kanał, jeżeli ktoś go subskrybuje, to mógł mnie tam zobaczyć czasem, bo to chyba nie jest tajemnica, że lubię sobie pograć w Forzę i w sumie nie wiem, czemu tak ludzi dziwi. Mam też w domu kierownicę, znaczy nie taką jak tu, ale mam taką kierownicę do gry i sobie czasem lubię tam pojeździć w wirtualnym świecie autami. Wow, jak tutaj zasuwają, ja się im dziwię, że tak wymijają tego rowerzystę. Ja osobiście się mega boję rowerzystów na drogach, to znaczy obchodzę się z nimi jak z jajkiem, naprawdę bardzo ostrożnie wymijam i bardzo szeroko, jak jest taka możliwość.
Przeprowadzisz się kiedyś do innego miasta?
A wiele osób, w tym ty, na przykład mi mówi, że no w Warszawie na przykład to jest fajnie, bo duże miasto i tak dalej i wszyscy chcą do Warszawy na przykład uciekać, aczkolwiek ja osobiście no mi się podoba w Bielsku. Znaczy Bielsko to jest ładne miasto. O, akurat ironia losu. Akurat zaraz będziemy przejeżdżali koło mojej szkoły. To wam od razu mogę powiedzieć, gdzie chodziłem do szkoły, bo się o to pytaliście. Jakby nigdy wam nie chciałem mówić, bo nie chciałem też widzów pod szkołą. Byłoby to czasem niezręczne. Uwaga, trzeba się zatrzymać. Dobra, nieważne, nie ma nic. A tu jest moja szkoła, tu chodziłem do tej szkoły. To jest TEP Edukacja. Czy było spoko? No szkoła jak szkoła. Myślę, że najwięcej w szkole, jeżeli chodzi o klimat, no to zawsze robi klasa, nie? Bo to jakby w klasie siedzicie większość czasu i z klasą przebywacie cały ten czas.
Czemu skoro te włosy cię tak irytują, to nie dasz ich na bok, czy na dół, czy coś? Pozdro.
A myślałem, czy by się nie ogolić na łyso na te wakacje i to tak naprawdę grubo to rozmyślałem. To no może nawet by to było dziwne, ale ja już byłem w sumie kiedyś łysy. Miałem różne fryzury.
Włosy mnie irytują, może jak są postawione, to nie. Właśnie to jest też powód, dlaczego je stawiam, między innymi, bo jak po prostu mam je opuszczone, no to potrafi mi wchodzić do oczu, łaskotać mnie po czole, a nie do końca jest to dla mnie komfortowe, no ale nie daję ich na bok, bo z drugiej strony nie chcę wyglądać, jakbym był ulizany jakoś specjalnie. Także jeżeli wam się film spodobał, to zostawcie koniecznie łapkę w górę, zadawajcie pytania w komentarzach, może jeszcze odpowiem na jakimś kolejnym odcinku, jeżeli ten film się będzie cieszył pozytywnym odzewem, no to na pewno nagram jeszcze jedno takie Q&A, a tymczasem biorę wam tego fotela sprzed kamery. I subskrybujcie kanał, vlog w kolejny piątek powinien być, a jak nie będzie, to trudno.
Fajnie, że obrażasz.
No. To trzymajcie się, no i cześć!